Szymon Prokop z Michałowa ma zaledwie dwanaście lat, a swoją wiedzą mógłby zadziwić niejednego studenta. Sam buduje, projektuje i szturmem podbija świat programowania.
Od zawsze interesowałem się takimi rzeczami. Kiedyś tata mnie zapisał na kurs tworzenia stron internetowych.
Ten łazik to efekt przymusowej kwarantanny. Przerwę w szkolnych ławach Szymon wykorzystał na pierwszy samodzielny projekt.
Robot posiada czujnik temperatury. Na wyświetlaczu można odczytać temperaturę mm, oraz dowolny tekst. Posiada kamerę na obrotowym gimbalu oraz czujnik mm, odległości.
Ty patrz z tamtej strony, będę patrzył z tej, dobra? Czekaj, bo tu mi weszło pod tą blaszkę.
Pasję dwunastolatka mocno wspiera tata, sponsoruje i zachęca do aktywnego działania.
Nie chodzi o to, żeby wspierać pasję dziecka, tak? No, najpierw, żeby znaleźć w ogóle, czym się dziecko interesuje, nie zostawić go tak samemu sobie, tylko żeby to jakoś ogarnąć.
Swoją przygodę z robotyką zaczął razem z innymi młodymi pasjonatami tu na Dziecięcej Politechnice. Uczył się od najlepszych.
Na początku gdzieś inicjalizujesz tą całą klasę, tak?
Dziecięca Politechnika Świętokrzyska stała się taką małą kuźnią wielkich talentów. Okazało się po pierwszym semestrze, w którym uczestniczył, że bardzo go zainteresowało programowanie. W związku z powyższym zrobiliśmy wyjątek od reguły i Szymon skończył dwa stopnie kursów programowania.
Teraz młody konstruktor pokazuje i udowadnia, że wielkie sprawy rodzą się w małych głowach.